Widzisz, żeś wpadł na czas.
Idealnie, Idealnie, żeś przyszedł.
Proszę siadać. Oskarżony osobiście. W jego imieniu stawił się adwokat
Krzysztof Dmowski w substytucji adwokata Michała Knapika, obrońcy urzędu.
Krzysztof Dmowski w substytucji adwokata Michała Knapika, obrońcy z Urzędu Substytucja w aktach. Proszę siadać.
Dzień dobry, Adam Słomka. Chciałem złożyć wniosek o zgodę na utrwalanie przebiegu posiedzenia ze względu na ważny interes społeczny, ponieważ to jest proces polityczny.
Proszę siadać. Będę się witała.
Kolega nasz, weteran walki o niepodległość, został ukarany karą porządkową i chcielibyśmy, żeby weterani to wiedzieli.
Adam Słomka. Stawił się Adam Słomka, który okazuje legitymację prasową numer 1 na 2009 jako reporter pisma Wolny Czas i wnosi o rejestrację przebiegu posiedzenia.
Ja również.
Stawił się Dariusz Komorowski, który okazuje legitymację prasową 6 na 2014 jako dziennikarz Tylko Polska, który wnosi o zezwolenie na rejestrację przebiegu posiedzenia, oraz stawiła się Anna Orzechowska, która okazuje legitymację prasową 28 lutego 2000, a nie, przepraszam, 7 na 13, 7 na 13, jako reporter portalu TV WolnyCzyn. TV WolnyCzyn. I rozumiem, że wnosi również Pani o umożliwienie rejestracji przebiegu posiedzenia.
Przebiegu posiedzenia. Pani prokurator, co do tych wniosków? Panie mecenasie?
Nie oponuję tym wnioskom.
Obrońca nie oponuje. Oskarżony?
Przychylam się.
Oskarżony przyłącza się do powyższego. Sąd postanowił na podstawie artykułu 357 paragraf 1 KPK a contrario wniosków powyższych nie uwzględnić, albowiem w trybie artykułu 95b KPK posiedzenie toczy się z wyłączeniem jawności, a zatem możliwość rejestracji przebiegu posiedzenia nie jest możliwa.
Tak to jest wyłączenie jawności.
Przepraszam, dlaczego pani nagrywa?
Wysoki sądzie, w tej chwili wyłączam, jak sąd nie zezwolił. A ja,
Proszę pani, ale jeżeli zezwolenia nie było, to pani nie ma możliwości nagrywania.
Publiczność ma możliwość.
Nie, proszę pana, niestety nie.
Wysoki Sądzie,
Dobrze, proszę państwa, nie będziemy na ten temat
Wysoki sądzie, też jestem.
Wniosek o wyłączenie sędziemu.
dyskutować. Posiedzenie toczy się z wyłączeniem jawności w trybie artykułu 95b KPK.
zgłaszam sprzeciw. Wysoki Sądzie.
Może pan ten sprzeciw zgłosić, ale nie ma...
Ale proszę odnotować, że zgłaszam sprzeciw.
Dobrze, dobrze.
Tą metodą można wszystko do góry nogami wywrócić.
Oskarżony zgłasza sprzeciw w związku ze stwierdzeniem
I proszę o...
No, czytanie tego przepisu.
przewodniczącej, iż w trybie artykułu 95b KPK posiedzenie z mocy prawa toczy się z wyłączeniem jawności. Proszę wszystkich Państwa o opuszczenie sali.
Wysoki Sądzie, w tym momencie ja zgłaszam wniosek o wyłączenie sądu na podstawie tego, że...
O wyłączenie sędziego. Tak jest, prawidłowo.
Przepraszam, a kto tam się odzywa? Co to za dwugłos?
Obywatele Rzeczpospolitej się odzywają. Czas skończyć z tym
Czego się boją sądu?
To głos jest udzielony tylko oskarżonemu, proszę Państwa.
bezprawiem tutaj.
Głos może udzielić sędzia sądu właściwego.
Ciągle naród się lekceważy.
Podnosi Konopki, tak?
Jeżeli jest
Nie wiem.
W tym miejscu oskarżony.
łamane prawo, to
Dobrze, proszę pana, sąd nie udzielił panu głosu, proszę się nie wypowiadać. W tym miejscu oskarżony wnosi o
Wysoki Sądzie, a więc sędzi Konopki, czyli pani tutaj,
wyłączenie sędziego referenta.
Bo mnie pouczono o prawie zaskarżenia.
w związku z tym, że sędzia został przyznany do tej sprawy z naruszeniem prawa, a więc
W związku z tym, iż... Chwileczkę, wniosek musi być zaprotokołowany.
tak, ale
W związku z tym, iż sędzia został wyznaczony z naruszeniem prawa, tak?
a więc nie został przydzielony alfabetycznie, bo sędzia pani już rozpoznaje drugą moją sprawę, do której mam obiektywne
Gdyż nie został przydzielony do rozpoznania tej sprawy alfabetycznie, z tej przyczyny, iż ta sama osoba rozpoznaje drugie zażalenie oskarżonego
Został wskazany.
z naruszeniem prawa.
z naruszeniem prawa.
No jeszcze
To jest wskazanie przez prezesa.
Proszę pana.
skazanym przez prezesa została pani do tej sprawy przydzielona.
Oskarżony wskazuje, iż sędzia referent została do sprawy przydzielona przez prezesa.
Jeszcze przed rozpoznaniem tego nie został rozpoznany mój wniosek złożony na zażalenie, który nie otrzymałem odpowiedzi, a został oddalony
Wskazuje, iż nie otrzymał odpowiedzi
na moje zażalenie,
na zażalenie. Jakie zażalenie?
które składałem do akt z aresztu i zarzucano mi, że jest to zażalenie poza terminem. Jest to zażalenie, które... Czy jest to zażalenie w ogóle
Które składał, kiedy był osadzony i wskazano, że zostało ono złożone po terminie.
szczegółowe, wysokie? To jest nieprawdą. Jest dowód na to, że wszelkie zażalenia pisane zostały zamazane daty na kopertach, żeby zarzucić mi ten sam wniosek.
Co jest nieprawdą? Co jest nieprawdą?
Jest na to dowód, że daty na kopertach są zamazane, które wpływały.
Bo daty na kopertach były zamazane. A o jakie zażalenie pan mówi?
Zażalenie było tutaj do Sądu Okręgowego w Warszawie na bezprawne pozbawienie mnie wolności.
No to wpłynęło to zażalenie i zostało przyjęte.
No ale zostało oddalone.
Nie, zostało przyjęte, proszę pana.
Nie, zostało oddalone. Ja mam informację, że zostało oddalone z mojej strony. Proszę zwrócić, ale proszę zwrócić uwagę na kopertę.
A tak, jest zarządzenie, ale to jest sądu rejonowego.
Wysoki Sądzie, zaraz tak, o, proszę zobaczyć, dlaczego jest za koperta zamazana data doręczenia funkcjonariuszom. Mnie nie interesuje, ja nie mam wpływu dotarcia do poczty. Pisałem datę i każdą jedną kopertę.
Dobrze, przepraszam, pan złożył wniosek o wyłączenie sędziego, tak?
Tak.
Referenta.
No więc
Czy zarzuca pan sędziemu referentowi, że to sędzia referent zamazał tę kopertę?
nie wiem, ktoś zamazał i odrzucił.
Oskarżony oświadcza, iż nie wie, kto zamazał kopertę.
Wysoki sądzie, na koniec mam taki... Co?
Zamazał kopertę. Proszę pana.
Przepraszam, nic takiego nie powiedziałem. Nic takiego nie powiedziałem. Co pani
No jak pan nie powiedział?
Proszę o dyscyplinowanie strony.
Proszę zwrócić uwagę,
Co jest nieprawdą, bo daty są...
że koperty, które wychodziły z aresztu, były zamazane daty. Nie powiem, że to pani zamazała.
Proszę pana, i sąd tak nie zaprotokołował. Pan złożył wniosek o wyłączenie sędziego.
Tak.
I proszę ten wniosek uzasadnić i się nie robić wycieczek do kopert.
I dobrze, a więc w związku z tym wnoszę. Niech się sąd nie denerwuje, sąd zaczyna głos podnosić.
Pan również.
Wysoki
Pan
Wysoki sądzie.
Sądzie, wnoszę o
również.
Ty jedź na Białoruś, pani prokurator towarzysz.
dyscyplinowanie strony.
Na Białoruś, babo, jedź.
Wnoszę sprawa
Proszę pana, panu został...
Na Białoruś.
dotyczy...
Proszę państwa, bo zostaniecie państwo wykluczeni.
Na Białoruś, babo.
Towarzyszu prokuratorze, przecież sędzia nie udzieli pani głosu.
Wysoki Sądzie, wniosek
O, to brawo.
No, prawidłowo.
uzasadniony na piśmie włożę z terminem 7 dni, może 14.
A Białorusi przestrzegają prawa.
Czy pan już uzasadnił wniosek o wyłączenie sędziego?
Tak, które poprę wnioskiem na piśmie złożone w terminie 14 dni, bo muszę się skontaktować z adwokatem i proszę
Czyli o co pan wnosi teraz w tym momencie?
o wyłączenie i uzasadnienie wniosku
Nie policzono sprawy złożenia
Czyli
wyłączenia pani.
zażalenia na wyłączenie jawności.
udzielenie panu terminu, tak?
Tak?
Tak jest.
Jeszcze raz się ktoś z publiczności odezwie i cała publiczność nie zostanie
To pani wyjdzie. To niech se pani wyjdzie.
Jest wniosek o
wyproszona.
Sama się wyproś, babo.
wyłączenie sędziego,
Pouczono cię o
Ja wnoszę z uwagi na artykuł.
W tym miejscu na uwagę przewodniczącej skierowaną do publiczności, z której bez udzielenia głosu zajmuje stanowisko Adam Słomka,
Wysoki Sądzie.
a nie było wniosku formalnym.
I pani prokurator, przepraszamy bardzo.
odezwał się Adam Słomka do przewodniczącej, sama się wyproś, babo.
A więc
Wnosi pan o udzielenie terminu.
7 dni albo 14 dni, wolałbym 14 dni, no, bo to mam dłuższy okres czasu
No to ilu? Oskarżony wnosi o udzielenie terminu.
14-dniowego, w którym złożę
Momencik, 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 proszę pana, musimy zaprotokołować wszystko, tak? Bo pan później ma zarzuty, że coś nie jest tak.
Szczegółowe uzasadnienie.
Oskarżony wnosi o udzielenie 14-dniowego terminu na co?
Na uzasadnienie wyłączenia
Na uzasadnienie wniosku o wyłączenie sędziego referenta na piśmie.
na piśmie.
No ale pan przecież przed chwilą uzasadnił tak.
Ale nie, ja chcę na piśmie, to będzie logiczne, bo to tak emocjonalnie podamy wszystkie składy i osiągnięcia sędziego referenta.
Wskazując, iż w dniu dzisiejszym, wskazując, iż w dniu dzisiejszym jego pisemny, ustny wniosek jest chaotyczny i nieprzemyślany.
Przemyślane, ale nie do końca. No.
I nieprzemyślany do końca. Do końca. Coś jeszcze pan chce powiedzieć?
Wysoki Sądzie, wniosek o wyłączenie jest przemyślany, tylko uzasadnienie może być troszkę chaotyczne, które pani może wykorzystać na własne potrzeby, jako niezasadne.
Podnosi, iż uzasadnienie wniosku jest przemyślane,
Wyłącz.
ale
Wysoki Sądzie,
No ale sumienia.
uzasadnienie jest chaotyczne i może być wykorzystane przez sędziego referenta.
Wysoki Sądzie, Wysoki Sądzie, nie tak powiedziałem.
Przemyślane.
Proszę o szczegółowe protokołowanie. Wyłączenie sędziego jest przemyślane.
No właśnie sąd to robi. No to tak jest zaprotokołowane.
Tak, a no nie jest tak no.
Wniosek jest przemyślany. No przecież panu czytam.
Dobrze, wyłączenie.
A uzasadnienie wniosku o wyłączenie sędziego jest chaotyczne i może być wykorzystane przez sędziego referenta.
No. Na swoją korzyść.
Na swoją korzyść sędziego.
W związku z tym wnoszę o...
Momencik, proszę pana. Wyłączenie sędziego referenta jest chaotyczne I może być wykorzystane przez sędziego referenta na swoją korzyść. Coś jeszcze?
Tak, wnoszę, że po wpłynięciu wniosku i wyznaczeniu posiedzenia, które będzie rozpatrywał wniosek, proszę o powiadomienie mnie i adwokata, gdyż chcę w tym posiedzeniu uczestniczyć.
To już jest decyzja przewodniczącego.
Nie, no więc proszę to wpisać, to jest decyzja.
Wnosi. Oczywiście, że sąd wpisze.
Ale niech pani nie podnosi głosu.
Wnosi o zawiadomienie o terminie posiedzenia w przedmiocie wyłączenia sędziego.
Pani zaczyna na mnie krzyczeć. I proszę o godzinę nie dziewiątą, gdyż dojeżdżam z Katowic, żeby na godzinę 9 się stawić. Ja muszę dobę wcześniej przyjeżdżać i narażam się sąd na koszty dodatkowe. Uważam, że około godziny 11, 12 tego typu posiedzenie byłoby
Celowe działanie.
Wnosi o wyznaczenie posiedzenia na godzinę późniejszą niż 9,
wskazane.
O tym należy dodatkowo.
gdyż dojeżdża z Katowic i musi przyjeżdżać dzień wcześniej. Musi przyjeżdżać. Jeżeli to wszystko w związku ze złożeniem wniosku o wyłączenie sędziego oraz złożeniem wniosku o udzielenie 14-dniowego terminu na
Zasadnienie.
uzasadnienie tego wniosku na piśmie, sąd postanowił posiedzenie odroczyć. Wniosek po wpłynięciu wniosku na piśmie akta przedstawić sędziemu przewodniczącego celem rozpoznania tego wniosku. Dziękuję w dniu dzisiejszym za przysłuchanie.
Brawo. No, to trzeba załatwić z sądami sprawę. W końcu się skończy ta hegemonia i lekceważenie narodu polskiego.
Jeszcze czas.
A ja chciałam zapytać, dlaczego nie została zwrócona uwaga pani prokurator, która bez udzielenia głosu
No właśnie.
Zresztą sąd nie pouczył o prawie złożenia zażalenia na
zabrała.
Wysoki sądzie, ale sąd nie jest
odmowę rejestracji.
Nie martw się, Mietek, potem nowe wybory i PiS nas powsadza. Nagrywa, tak?
Dowódcy drużyn do mnie! No, zaczynamy. 4:55 wychodzimy, zadania znacie. Rozdać broń i opaski. Pozycje wyjściowe bez zmian, Kolumb ubezpiecza. Tak jest. Wykonać. Tak jest.